Wydaje mi się, że jest słabszy.
Jest jeszcze słabszy niż to, co pokazywał?
Niż w walce z Omielańczukiem? Wydaje mi się, że tak. Ujmie to walce i, i Denis, pomimo tego, że jak zwykle się zapowiada, to będzie inaczej niż mówi i, i będzie unikał walki. Jakbym faktycznie reagował tak, jak mi tu jest wyciągany, to przecież siedziałbym dożywotkę za pierwsze wyjście na ulicy, kurczę, co ja będę tu teraz ostatni sprawiedliwy.
Kamil Heppen, kanał Koloseum. Jesteśmy po programie Roast specjalnym. Jest z nami Wielki Bu. Cześć.
Też specjalny, cześć. <laughs>
Właśnie bardzo specjalny, bo już jest drugi program z twoim udziałem. W pierwszym przyćmił cię Natan telefonicznie i Wasyl. No a dzisiaj Natan już był na miejscu i faktycznie chyba posiadanie mikrofonu po twojej stronie to było jakieś pięć procent.
No słabo dzisiaj umiem z matematyką, ale skoro tak mówisz, to możliwe, że masz rację.
Ale jak się po prostu czułeś na, na tym programie? No bo za dużo nie mogłeś tam pokazać, powiedzieć. No były te pytania, tak? Które już były takie bardziej między tobą a Denisem. No ale jednak chyba to Natan skradł, skradł całe show, mimo że to ty będziesz jako pierwszy w klatce z Denisem.
Tak, no ja się tego spodziewałem, no i tak naprawdę chyba wyszło nawet lepiej niż myślałem. Myślałem, że w ogóle będę siedział jak, jak bierny widz. Udało, udało, dało, dałem radę chociaż jakąś małą szpileczkę wcisnąć. Wiesz, Denis też nie był chyba zbyt skory do wdawania się ze mną w ten konflikt, wiesz, bardzo unika jakby tej medialnej sprzeczki. Może próbuje mnie zabić ciszą, <laughs> no ale nie było tak jak źle, nie? Więc przeżyliśmy to.
W ogóle ja już przed tymi programami miałem takie wrażenie, że ten wasz konflikt, taki szczytowy moment jest trochę za wami. Jeszcze ten świąteczno-noworoczny okres może tak właśnie sprzyjać temu, żeby między wami nie było aż tak gorąco, ale już też zapowiedzieliście, że w klatce to ma być taka trochę forma solówki. Obydwaj zapowiadacie, że nikt się nie cofnie i że te wypominanie sobie pewnych błędów w przeszłości, chociaż nie wiem, czy to do końca były błędy, nie będzie miało miejsca dwudziestego dziewiątego grudnia.
Wiesz co, mi się wydaje, że z naszą przeszłością kryminalną też nie wypada wywlekać pewnych rzeczy, nie? Wiesz, tym bardziej, że ja staram się uciec od tego jak najdalej, szukam tej swojej jakiejś przyszłości w sporcie i, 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 i planuję inaczej życie, więc no to zawiałoby hipokryzją, jakbyśmy teraz, wiesz, jakbyśmy teraz ten, to, ten wiadro patologii tu wylewali i... No i co, staram się, no wymagają dymienia, staram się być kąśliwy, uszczypliwy, ale w granicach jakiejś tam kultury i mam nadzieję, że choć trochę mi to wychodzi, nie?
No też starałeś się zapędzić raz podczas tych pytań Denisa w taki kozi róg, ale on się tym razem nie dał, mimo że były już takie programy, kiedy Denis się strasznie odpalał po różnych historiach, różnych pomówieniach, czy też po prostu tam sugestiach, a dzisiaj zatrzymał się, tak nie odpalił się.
No. Tak, no wiesz, no bo na ten temat, który przeważnie lubi rozmawiać, narzucać, wiesz, co tam komu, strażakom, no to z osobami trzecimi było mu łatwiej, a tu, tu nie wygrałby tej potyczki, nie? Więc chyba No po prostu uciekł pod kamień, nie?
I też wiemy, z jakiego środowiska się wywodzicie. I jak ty się czułeś, będąc bardzo blisko, no kanapa obok kanapy, obok Natana, który no nie miał żadnych hamulców dzisiaj, tak? Wykorzystał szminkę, wykorzystał lakier do paznokci, wykorzystał sukienkę. Słyszałeś też jeden telefon od widza, który sugerował ci, że no jakby twoje zachowanie też może powinno być trochę inne. Denis Labryga zareagował telefonicznie zupełnie inaczej. Czy ty nie miałeś jakiejś ochoty, żeby właśnie powiedzieć Natanowi, żeby się ogarnął?
No nie, no ja też nie jestem jakimś troglodytą, żeby tu, kurde, wiesz, napadać na, na ludzi, bo, bo są inni niż oczekiwałbym tego od świata. Więc no co, jakbym faktycznie reagował tak, jak mi tu jest wyciągane, to przecież siedziałbym dożywotkę za pierwsze wyjście na ulicy, kurczę, co ja będę tu teraz ostatni sprawiedliwy i rozliczał wszystkich ludzi, bo, bo mają inny punkt widzenia od mojego, wiesz, no wydaje mi się, że nie tędy droga, nie?
A czy upatrujesz trochę też swojej szansy w tej walce z Denisem w tym, że on jest bardzo mocno zaangażowany w konflikt z Natanem? No i tak trochę oglądając te programy, walka z tobą schodzi na drugi plan mimo wszystko, no bo jednak między nimi dzieje się najwięcej.
<laughs> Tak, nie, no wydaje mi się, że właśnie ta e, odbiera to dużo naszej walce i, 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 i Denis nie będzie, nie będzie tak skupiony na walce, nie? Tym bardziej raczej będzie skupiony na przeżyciu i, i, i nie dość, że tak jak ujmuje to naszym tutaj spotkaniom na panelu, tak ujmie to walce i, i Denis pomimo tego, że jak zwykle się zapowiada, to będzie inaczej niż mówi i, i będzie unikał walki, żeby zachować tlen i, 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 i jakiś prąd właśnie na Natana, nie?
Ty też bałeś się dość mocno, że do tej walki może w ogóle nie dojść. Padały nawet sugestie, że prędzej zawalczysz z Dawidem Załęckim niż z Denisem, ale chyba to, że jednak Denis ma stoczyć dwie walki, dostać podwójną wypłatę jednego wieczoru, trochę ostudziło te obawy.
Tak, wiesz, ja jeszcze kilka dni temu byłem święcie przekonany, że on w ogóle nie wyjdzie. Słyszałem, jaki chcie, chce wykonać zabieg, dlatego już zacząłem delikatnie napom-, na, napomknąłem o tym w relacji na Instagramie, bo no, byłem niemal pewny, że nie wyjdzie do walki, nie? I wydaje mi się, że to też jest trochę zabieg federacji, żeby, żeby go w tej formie zmotywować, nie? No tu jednak pazerność wzięła górę i, i za dwie lub trzy, bo nie wiem, w jakiej formie są dogadani, czy faktycznie tam jest w puli, są w puli dwie wypłaty.
Mówił nam, że w końcu tak nie było, że Natan tylko tak gadał.
No, no tak czy inaczej, wydaje mi się, że są pieniądze, które, wiesz, nawet bez nogi przyjdzie, bo wystarczy wejść, zamknąć klatkę, wyjść, wejść drugi raz, to wiesz, no nie zask- może zaskoczyć tylko pozytywnie, no już podobny manewr robił, więc wątpię, żeby kogoś tym nawet rozczarował, więc przyjdzie po pieniądze, nie?
A Czy ty właśnie tak trochę przekornie nie uważasz, że Denis jest teraz no bardzo mocno hejtowany, dużo osób właśnie zarzuca mu te ucieczki z walki, ale jest mocniejszy niż pokazywał to w tych ostatnich walkach i że może jednak być zagrożeniem w klatce?
Wydaje mi się, że jest słabszy
Jest jeszcze słabszy niż to, co pokazywał?
niż w walce z Omielańczukiem? Wydaje mi się, że tak, bo tam Najgorszą jego stroną była strona kondycyjna, a tu przyszedł chłopak z siłowni, który przybrał kilogramów, a to jest zbyt krótki okres, żeby, żeby zbudować dużą bazę właśnie kondycyjną, tym bardziej gdy urósł, nie?
A powiedz jeszcze tak na koniec, o co chodziło z tą formułą, bo w końcu walczycie w K jeden, ale ty chyba preferowałeś boks, tak?
Ja już preferowałem każdą, tak naprawdę już się trochę z nim, z nim przekomarzam po prostu, żeby obnażać, wiesz, ten jego strach, że czuje się w tej formule, formule najbezpieczniej, więc, więc postaram go się spacyfikować w jego najlepszym atrybucie, nie?
M M A też by mogło być. A to sorry, bo jeszcze zadam jedno pytanie. Wiem, że obiecałem, że tam to będzie ostatnie, ale teraz mi wpadło do głowy. Czy po walce z Denisem mógłbyś zawalczyć z jego ojcem? No bo skoro i tak oczekiwałeś, że to się może wydarzyć, to czy jest taki ewentualny plan na przyszłość?
Wiesz co, ja cały czas powtarzam, że mi to z grubsza nie ma różnicy. Federacja, federacja każe w to, jak najemnik przyjdę, wiesz, czy to będzie, czy to będzie fajne, czy nie, to jest yy, po stronie federacji. Z mojej perspektywy jest, byłoby trochę niesmaczne, no bo to już się przelewa, to już zawiewa o patologię, nie? Że konflikt, nasz konflikt, yy, wiesz, zahacza o, o, o rodzinę. No pomimo tego, że jego ojciec faktycznie tu występuje, to no ja bym czuł trochę niesmak w tym wszystkim, nie?
No jasne, rozumiem. To tyle z mojej strony. Dzięki wielkie i do zobaczenia na kolejnym.
Dziękuję bardzo.